Sraczka! To może spotkać twój mózg, oglądając polską ligę. Ale to, co Lech pokazuje w pucharach, to coś naprawdę niesamowitego. Brawo dla nich. Awans do ćwierćfinału Pucharu Biedronki jest właściwie w kieszeni. Właściwie to można by go nawet obstawić. Otwórz konto z kodem Mareczek. Link znajdziesz w opisie. Ciuła jak Mareczek. Co tam, boss?
I don't know.
Ale czego boss nie wie?
Who powołasz?
W sensie, kogo powołać tam z rezerwowych? No dużo kontuzji, ale...
No, I don't know who powołasz jakoś tak. Ogólnie.
Ale, no, boss zna kilku polskich piłkarzy.
Who?
No na przykład Lewandowski,
Lewandowski, yes.
Szczęsny,
Szczęsny, yes. Papieroszek.
Zieliński,
Zieliński, yes. But who kurwa jest reszta?
Boss, ja przygotowałem listę ponad 50 godnych do powołania na zgrupowanie.
What? 56?
Tak.
Jest tylu?
No, w Polsce jest ponad 430 tysięcy zarejestrowanych piłkarzy.
What?
No.
Zajebiście. And how many dobrych?
Trzech.
My Boże. I must go jeszcze raz.
Gdzie?
On pielgrzymka to Israel.
Ale tamto naszych już nie ma za dużo. Już od dawna.
Who is this?
To jest Helik.
Helik. And what he do?
Co robi? No kurwa, no gra w piłkę.
Where?
Gdzie? W Huddersfield. W Championship.
Huddersfield? Championship? My Boże. Who is this? Kowalski?
Krychowiak.
Kryszowiak.
Ale on to raczej już na marginesie piłki nożnej.
Margines.
W lidze arabskiej gra.
Nikt nie odbiera? Czy ogólnie nikt już nie odbiera? Czego? O, halo? Halo. Dodzwoniłem się. Brawo. 5 punktów dla Gryffindoru.
Czego?
No coś nam chyba przerwało.
No coś chyba.
To ja.
Zajebiście, ale kto?
To ja, Krychowiak.
Z jakiej firmy?
Co? Nie, to ja, Grzegorz. Proszę pani, bo ja dzwonię już do wszystkich.
Aha.
Ale jakoś tak nikt nie odbiera.
Może to znak?
Znak? Jaki znak?
Znak, by nie dzwonić.
Ja dzwonię, by się dowiedzieć, czy może ktoś właśnie ze związku do mnie dzwonił, ale mi się nie wyświetliło, czy coś.
A w jakiej sprawie mieliby dzwonić?
No nie wiem, powołań czy coś.
Chwileczkę, to ci ja muszę to sprawdzić.
Okej.
Sprawdzam na komputerze.
Okej.
Panie Grzegorz.
No i...
I nikt nie dzwonił.
O, a może mail?
Nie.
A fax?
Nie.
Telegram?
Nie.
Gołąb?
Nie.
O,
No, coś jeszcze?
Nie no, chyba nie.
No, czekać cierpliwie na swoją kolejkę.
Ale to może...
Czekać cierpliwie na swoją kolejkę. Czego nie rozumiem? Piękne. Prezes się ucieszy.
Co to za gówno? Marek!
Nie wiem, panie prezesie.
Co to ma wszystko znaczyć?
Źle się dzieje. Przez tych szkalowanie papieża jeszcze nam szantusz odejdzie.
Co?
Nagonka jest. Coś związanego chyba z pediatrią.
Ale ja nie o tym.
A, pomyślałem, że zwierają szeregi.
Ja mówię o tym gównie w Lublinie.
Jo, było coś.
Marek, szczegóły.
Podobno trener motoru wyjebał prezesowi z kuwety.
Co? Taka z kocim...
Nie, kuwetą na dokumenty.
Aha.
Później przez godzinę właściciel rozprawiał o tym, jak bardzo jest bogaty.
Okej.
Na koniec zawiesili prezesa.
Czyli krótko mówiąc, należało się?
Na to wychodzi.
Tak czy inaczej, no czy oni są niepoważni, Marek?
Gonzalo Feio.
Co jest z tymi Portugalczykami? Czy oni myślą, że to jakieś podwórko jest? Czy oni myślą, że oni grają w jakiejś lidze?
What? Arabski. No w tej samej razem z Ronaldo. Ke? Krychowiak must be good. No, z braku laku. Joe, what is laku? Tak się mówi, jak się nie ma wyjścia. I got no wyjście. Krychowiak must play. No trudno. Who is this? Szymański. Szymański. And this? Też Szymański. Ten sam? Zupełnie inny. Fantastyczne. Ha! And this? Who is this? To jest Karol Świderski. Świderski. Joao, why on jest chory? Co? Look at on. Something bad z nim. Boss, on tak po prostu wygląda. Taki urok. No, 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 no. Something wrong with Świderski.
Oj, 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 oj.
Ke, Joao?
Jakaś chryja w motorze.
Motorze? What is motorze?
Klub w drugiej lidze.
What? You got druga liga in Polska?
Boss, my mamy lig od zajebania. Nikt już nawet nie wie ile. Nikt nie kontroluje. Z 10 poziomów.
Fantastyczne. Joao?
Tak, boss?
We take Krychowiak and this guy with ciężka choroba.
Świderski?
Świderski.
A, gdyby nie kontuzje, boss, byłoby łatwo.
Ke?
Jak nie urok, to sraczka.
Joao.
Tak, boss?
What is sraczka?
Boss, inaczej biegunka. Oddawanie stolca o nadmiernie luźnej konsystencji, półpłynnego, płynnego lub wodnistego stolca ze zwiększoną częstotliwością 3 lub 4 razy na dobę. Oj, może mieć biegunkę ostrą albo przewlekłą. Ostra najczęściej zakaźna, a przewlekła trwa między 14 a 29 dni. Potrafi trwać tygodniami, nawet miesiącami. Podczas biegunki należy dbać o odpowiednie nawodnienie i równowagę elektrolitową.